Właśnie wybierałam się do Stratosphere, czyli do tej wielkiej wieży widokowej, aż moim oczom ukazało się uhuhuhu, motel Little Vegas Chapel czy Chapel? Nie wiem, w każdym razie to jednak prawda. Różowy, piękny samochód, migoczące światełka, mnóstwo kiczu. To znaczy tylko jedno, wciąż jesteśmy w Vegas i legendy mówią prawdę. Dobra, tak naprawdę tego rodzaju kapele, które po prostu stoją na ulicy, <laughs> pretend wedding photos. Dobra, 35 dolarów. Chociaż śluby ponoć są prawdziwe. W każdym razie te kapele rozstawione są dopiero na Starym Mieście, na downtown. Tu właśnie mniej więcej jesteśmy, za Stratosphere rozpościera się ta część Las Vegas. Tam za nami zostawiliśmy wysokie wieżowce, hotele i tak dalej. A tu jesteśmy już w takim bardziej klimatycznym miejscu. Mimo wszystko wciąż się wszystko świeci elegancko. Tam niedaleko jest również Fremont, <laughs> tam gdzie byłam wczoraj i widziałam również widowiskowe rzeczy. Dobra, jak będę widziała jeszcze jakieś fajne tego typu kapliczki, <laughs> to również odpalę kamerę. Obecnie znajdujemy się tuż pod Stratosphere, czyli tą wielką wieżą widokową, a na samej jej górze jest mnóstwo takich atrakcji przyprawiających o gęsią skórkę, z których na pewno nie skorzystam, bo mam lęk wysokości straszny, ale idę mimo wszystko zobaczyć, co i jak to wygląda. Poświęcę się dla was i wejdę tak wysoko. Okej, śmieszna sprawa, właśnie jestem w Stratosphere i cofnęli mnie z bramki, ponieważ muszę odłożyć to. To jest generalnie mój stojaczek na kamerę i jest on bardzo niebezpieczny. Muszę udać się do miejsca depozytowego i zostawić to szaleństwo i diabelstwo. Masakra, to przecież tylko głupia wieża. Idę. Już jadę na wieżę. Niemiłe panie kazały mi zostawić mój statyw. No ale jak każą, to każą. Zaraz zobaczymy, czy było warto. Wejście 20 dolarów. To jest generalnie takim standardem, więc sprawdźmy. O mój Boże, nie, błagam, nie. Najgorsze jest to, że przed chwilą nie było kolejek w ogóle. Masakra. Jestem na szczycie Stratosphere i nogi uginają mi się z wrażenia. Ogólnie rzecz biorąc, podróż windą była straszna. Jestem na wysokości chyba 108 pięter. Winda bujała się w trakcie jazdy, co nie było całkiem przyjemne, ale ogólnie rzecz biorąc problem polega na tym, że wejście tutaj było bardziej problematyczne niż wejście na lotnisko jakiekolwiek. Zabrano mi statyw, który jest, nie wiem, może ma 50 cm, może nie, ale jest niegroźny, jest turystyczny i przyjazny do użytkowania. Zabrano mi mikrofon, bo mam taki dołączany mikrofon. Powiedziano mi, że mam zbyt profesjonalny sprzęt, żeby tu wejść. Trochę to rozumiem, bo widoki tutaj powinny być nie do skradzenia, <laughs> nie wiem, ale to po prostu trzeba tu przyjść i to zobaczyć i żadna kamera tego nie odda, a może profesjonalna w jakikolwiek sposób, nie wiem. W każdym razie wow, było warto.
Tutaj widzimy Rio, czyli tam właśnie, gdzie odbywa się SOP. Tutaj niżej widać taki migoczący daszek, tam właśnie jest kasyno Circus Circus, co zresztą widać tu po prawej takie czerwone, dwa podłużne napisy, to jest nazwa tego miejsca. Byłam tam dzisiaj, nagrywam materiały. Po lewej hotel Wynn i Encore, czyli takie dwa bliźniacze. Dalej mamy Treasure Island. Za Treasure Island jest hotel Mirage. <laughs> Potem jest Caesar Palace, Bellagio i tak dalej, i tak dalej. Akurat mam taki rzut na dosyć brudną szybę, no ale akurat w tym miejscu najlepiej wszystko widać, jeżeli chodzi o strip. To jest przestrzeń, wszystko jest tak płaskie i tak rozległe. Tam w oddali widać co? Chmury i góry, więc zlewają się w jedną całość, ale tak jakby miasto jest otoczone górami. Teraz ciężko to rozeznać, ponieważ jest ciemno. Palace Station, tam miałam spać pierwotnie. <gasps> Ale miałabym daleko, patrzcie, tam spałam, a teraz śpię tak naprawdę na stripie praktycznie. W sensie w hotelu obok stripu, a tu miałam spać pierwotnie. Oj, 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 jak dobrze przygoda spotkała mnie jednak, bo <laughs> to by było całkiem problematyczne dojeżdżać stąd tu, a potem tu. <laughs> Ojeny, czyli nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. To jest straszne, właśnie poczułam jakieś turbulencje i okazuje się, że tuż nade mną działa kolejeczka. O Boże, i ci ludzie tak sobie wiszą tu nad przepaścią, nad tą przepaścią. To jest straszne, mam całe mokre ręce z tego wszystkiego, a to jest chyba najgorsze miejsce, w którym mogłam stanąć, bo oni znajdują się tuż nade mną i tak sobie balansują. Oj, w drugą stronę, hopsa. Boże, nigdy w życiu mnie nikt nie namówi na coś takiego. Ja słyszę, jak oni krzyczą. Fuj, oe. Ochyctwo. Tu na tej linie przed chwilą skoczył ktoś i rozległo się tylko jeden wielki krzyk. Mój Boże, mam nadzieję, że ten ktoś nie umarł. Mam całe mokre ręce.
To mluvíte s kým, jenom?
<laughs> What?
Se mnou ne.
Nie, nie, do siebie nagrywam tutaj, bo kręcę vloga.
Jo, to.
<laughs>
Tady je další bazén.
Proszę bardzo, nigdy nie można być pewnym, czy ktoś cię nie rozumie, więc trzeba uważać mimo wszystko <laughs> z językiem. <laughs> Zanim wciągną tą panią, nagram jeszcze trochę widoczków. O tak. A może jednak jej nie wciągnął, może spadła w nieskończoność. Kamera się dowie. Chyba umarła. No trudno. Mo, mój Boże, nie wychylę się tam, nie chcę. Fuj.